Hejka, cześć, tu Anka, już trochę zmachana, bo byłam po kilka rzeczy w Zarze dla mojego męża. Siateczka na dowód. Jest, jest. A z przeglądem idziemy dzisiaj do Mohito. Nie wiem, czy widać, ale widać. Do Mohito zawitał hit e, internetów, czyli mm, krówka. Więc <laughs> zobaczymy, czy będzie coś w moim rozmiarze, żeby pomierzyć. I ogólnie zobaczymy, co oni tam mają, jeżeli chodzi o nowości. Więc jeszcze, jeżeli jesteście ciekawi, co wybiorę, no to zapraszam Was ze mną. Pamiętajcie o łapkach w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to gorąco Was zachęcam. Co jeszcze? A wszystkie rzeczy standardowo będą podlinkowane w opisie filmu. No to nie przedłużając, chodźcie ze mną. Hmm. Wiecie co? No nie jest to mój styl zupełnie. Czuję się bardzo, bardzo panciowato, ale spodobała mi się ta sukienka. Wiecie, na wieszaku. No, mm, ja w tym roku wybieram się jako gość na komunię i tak wiecie, kombinuję trochę. Już pewnie i tak skończy się na spodniach i na bluzce, ale przymierzyć i sprawdzić nie zaszkodzi. Wzór ma fajny. Zaraz Wam ją tutaj przybliżę. Ona jest tak, jak wy widzicie, w takie cieniutkie paseczki. Jest bardzo zwiewna i przyjemna. Guziczki ma, już Wam pokażę z bliska, takie brązowo-beżowe, tak samo jak ta klamra. Ogólnie nie lubię tego typu klamer, bo one mi się zawsze jakoś dziwnie przekręcają i nie wygląda to zbyt dobrze. Ja mam na sobie rozmiar L, bo bałam się, że w M-kę nie wejdę, ale bym weszła na spokojnie. I ona tutaj ma gumeczkę. Dlatego dobrałam sobie torebeczkę tego typu i coś, w czym też nie chodzę. Buciki. Dla mnie są zbyt twarde. Ciężko mi się, wiecie, w nich stoi nawet. Ale to... <clears throat> Przepraszam, ale to myślę, że to jest po prostu kwestia przyzwyczajenia. Jeżeli ktoś chodzi w tego typu butach, to no prędzej by wam powiedział, czy są ok, czy nie, no bo no ja nie chodzę, więc dla mnie z automatu są, no nie, ale wyglądają bardzo ładnie. To im muszę przyznać. A no, tak to się po prostu tutaj prezentuje. A ona nie ma wszytych rękawków, ona jest tak jakby po prostu z jednego tutaj kawałka szyta. No, <clears throat> kołnierzyk, guziczki są dopiero odtąd. Tutaj ma takie podwinięcie przy rękawie. Nie no, ogólnie ładna. No i tutaj są szlufki. Tylko, no tak jak mówię, ja się w niej czuję nieswojo. O, tak to ujmę.
A tutaj mamy namiar na tą sukienkę, cena sto pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. A jeżeli chodzi o jej skód, to jest sto procent bawełny i tutaj mamy jeden zapasowy guziczek. Tutaj jest namiar na tą torebeczkę. Nie wiem, czy mi się uda rozpiąć jedną ręką, żeby zobaczyć, co ona tutaj ma w środku. Ma jedną taką kieszonkę. No i w ten sposób jest to wykańczona. Ogólnie całkiem ładna. Tutaj mamy namiar na te buty. Cena sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja miałam rozmiar trzydzieści osiem, a moja długość stopy to jest dwadzieścia cztery centymetry. Zazwyczaj noszę trzydzieści osiem. Ojej, czekajcie. Co my tutaj mamy? Tu jest, wiecie, ściąga. Ajajajajaj. I to jest wszystko sztuczne. Krówka w zestawie numer jeden. Z takim śmietankowym sweterkiem ja wzięłam L-kę i chyba źle zrobiłam. Trzeba było brać M-kę. Chciałam, żeby on był, ta-, był taki troszeczkę większy i przeskalowany, ale chyba jest jednak ciutkę za duży. Mm, to jest, e, sto procent wełny, to już Wam powiem. W ogóle nie gryzie. Jest bardzo miły, bardzo przyjemny. I te rękawki są luźne. Tak jak mówię, no chyba M-ka byłaby dla mnie jednak lepsza. Pokażę Wam zaraz spódnicę i wyjmę, żeby pokazać, jak ona wygląda. I to jest ta spódnica. Ja ją wzięłam w rozmiarze M, bo L-ki nie było. No i spódnica mi się podoba. Lepiej by wyglądała do zwykłych trampek, jakichś takich, wiecie, sneakersów niż do adidasów. Ale ogólnie jest, e, fajna i długość ma fajną. Taką w pół łydki. E, gumka mnie jakoś bardzo nie ciśnie. Tutaj szwy są wszystkie zrobione jak najbardziej ok. A jeżeli chodzi o fason tego sweterka, to on jest taki, jak widzicie, przebija, bo widać tą krówkę dość konkretnie, ale był jeszcze czarny i czerwony. Tak więc jeżeli nie chcecie, żeby wam przebijało, to myślę, że opcja czarna byłaby ok. No bo tak jak mówię, on jest bardzo mięciutki i milutki, w ogóle nie czuć, że to jest wełna. Jakby mi nie napisali, to bym się nie domyśliła. No i tak, e, dekolt w ten sposób, bardzo taki cieniutki ściągacz. E, no linia ramion, no właśnie ona powinna być tutaj. Więc no skiepściłam sprawę z tym rozmiarem troszeczkę. Mm, tak jak mówiłam, eleczka, sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, namiar, no i to jest pure wool, no on jest taki bardzo cieniutki. Ta spódnica mnie zaskoczyła na plus, bo to jest sto procent wiskozy, słuchajcie. Jeżeli chodzi o cenę, to jest sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, tak jak mówiłam, trzydzieści osiem. Ja normalnie, jeżeli chodzi o dół, jestem raczej czterdziestką.
I tak, aha. Spódnica zaskoczyła mnie tak, powiedzmy, negatywnie. Ja mam metr sześćdziesiąt dwa i ona jest strasznie długa, ale kurczę, tak albo za dwa centymetry dłuższa jakby była, albo no już krótsza. Taka to mi zupełnie nie leży. No nie jest to to, o czym myślałam, że jest. Ma dwie kieszenie, to jest fajne. I to jest taki e, ala zamsz. No teraz wiecie, w trendach jak najbardziej. Tak się prezentuje bokiem. No a tak tyłem. No szału niestety nie ma, za to bluzeczka jest całkiem fajna. Jak dla mnie tutaj jest troszeczkę za szeroka. Yy, może kwestia znowu rozmiaru, zaraz zobaczę, jaki rozmiar wzięłam. Może jakbym wzięła mniejszy, to by było lepiej. Ona tutaj wszędzie jest obcisła, ma fajne takie rozszerzane rękawy, jak teraz jest modne, i ona jest tak robiona jakby pętelkowo. Nie wiem, jak to ująć, ale fajna, wiecie, przyjemna i taka troszeczkę inna niż to, co jest w innych sklepach. Może ją sobie założymy na jakichś jeansów, żeby zobaczyć, jak ona by się prezentowała. No bo spódnica nie. No ja mam M K i też nie wiem, czy ona mnie tutaj za bardzo nie ściska. Oczywiście, no nie czuję dyskomfortu, ale tu widać, nie? Chociaż no tu wszędzie jest duża i szeroka i obszerna, tak więc jak ktoś szuka takiej długiej, ma na nią pomysł, no to mohito mi się niestety nie za bardzo podoba. Skład tej spódnicy to jest sto procent poliester, ona nie ma tutaj podszewki od środka i jeżeli chodzi o namiar, to tutaj i cena sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, miałam sobie rozmiar trzydzieści osiem. No i do tej bluzeczki założyłam sobie jeszcze dżinsy, to są mamfity i to jest czterdziestka. No i one są już na mnie okej, znaczy okej, no wiecie, wszędzie mi odstają. Ale biodra są dobre, więc no ja ze względu na moje szerokie biodra nie mogę brać mniejszych rozmiarów za bardzo, to przeważnie wtedy tutaj źle wygląda, a te się ładnie wszędzie układają i długość mają ok. E, tutaj e, są pokazane, jakie są długości bez podwinięcia, a tutaj podwinęłam na raz. Myślę, że spokojnie na dwa, tak jak zazwyczaj chodzę i będą w sam raz nad kostkę. E, wygodne. To jest na pewno sto procent bawełna. Zaraz sobie zresztą zobaczymy, ale no są wygodne. No i ta bluzeczka wygląda do nich już znacznie lepiej niż do tej spódnicy. No, znaczy no ja nie lubię, jak mi wystaje to i owo, tak więc ja niestety jej nie wezmę, ale jeżeli wam nie przeszkadza, bądź nie ma wam to wystawać, no to bluzeczka sama w sobie jest naprawdę bardzo ładna. No i stan ma, mają te spodnie średni. No, taki wiecie, do pasa. I z tyłu jeszcze raz. No, wyglądają ładnie, ładnie leżą.
Mm, skład tej bluzeczki to siedemdziesiąt osiem procent bawełny i dwadzieścia dwa procent poliamidu. Ja miałam na sobie rozmiar M, tak więc ona chyba powinna tak leżeć. Cena sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, no i namiar. Hmm, fuksjowa królowa. Podoba mi się ta bluzka, wiecie? Bluzka, t-shirt. To jest taka gruba bluzeczka. Czekajcie, niech to złapie ostrość. E, fajny dekolt. On nie jest tak bardzo mocno zabudowany. Jest taki troszeczkę większy niż standardowy. E, rękawki, no, takie zaraz przed łokieć, nie są jakieś szerokie. Ja ją sobie włożyłam tutaj pod biustonosz i ona wtedy jest takiej długości, tak w sumie do takiego zwykłego stanu na styk. Nie jest też jakoś bardzo szeroka. Czekajcie, pokażę wam, jaki ona ma fason. Taka. Więc no, można też chodzić wypuszczon-, z wypuszczoną, nie? Tak się prezentuje kolor. Mi się strasznie podoba. Zaraz zobaczymy, to powinna być stuprocentowa bawełna, na kwestię ceny, ale myślę, że ze względu na sam kolor zasługuje, żeby ze mną wrócić do domu. Czekajcie, jeszcze sobie tutaj włożymy, zobaczymy, jakby wyglądała włożona po prostu. No okej. Fajny, zwykły t-shirt. Ewentualnie może się jeszcze zastanowię nad L-ką. Ona ma bardzo delikatnie opuszczoną tutaj, e, linię ramion. E, tak, to bluzeczka sto procent bawełny. E, namiar, cena sześćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No, fajna jest. Powiem Wam tak, e, kolejna świetna bluzka. Nawet lepsza niż ta poprzednia, przynajmniej jeżeli chodzi o fason. Również wykończona jak bluza, e, tylko że ona ma ten dekolt jeszcze większy, jest bardzo miła i przyjemna w dotyku. Zaraz zobaczymy, co to jest za skład. Jeżeli chodzi o dotyk, jest mega milutka i jest cieńsza zdecydowanie niż tamta. E, obniżona linia ramion. Rękawy są nie jakoś bardzo szerokie, no ale zdecydowanie szersze niż, e, przy tamtej. No i też są za łokieć dokładnie tak jak lubię. Ej, fajna jest. Były jeszcze niebieskie, czarne i jakieś jasne. Jest szansa, że się zaraz wrócę je <laughs> wziąć do przymierzalni, jeżeli będą rozmiary. Ej, mega jest. Wam pokazuję fason. Też nie jest jakaś długa. No i mm, taka dość szeroka. Bardzo, bardzo fajna rzecz. sto procent bawełna również. Nie wiem, dlaczego ona jest taka miękka i milutka, naprawdę. M K czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Hmm. Kurde, ej, będę się musiała zastanowić. A jeszcze sobie zobaczymy inne. Znaczy ja sobie zobaczę, jeżeli coś kupię, to wam pokażę w domu.
Sweterek, piękna czerwień. To jest taki, wiecie, mój odcień czerwieni. Fajnie wygląda do mojej karnacji, ale kurczę, jakoś tak e, tu mi jest niewygodnie. I jest za obcisły dla mnie. Dekolt bardzo ładny, fajnie wykończony. E, ramiona nie są obniżone. No tak wygląda bokiem. I tak wygląda tyłem. No ta długość jest też fajna do tego typu spodni, wiecie. Nawet nie za bardzo jest co wkasywać, że tak to ujmę. No, nie ma to najmniejszego sensu. No ale kurczę, no chciałam zmierzyć ze względu na ten kolor, ale no niestety nie podoba mi się, jak ja w nim wyglądam. Poza kolorem, nie? Niestety. Dobra, słuchajcie, ulżyło mi, bo to jest sto procent akryl, więc nie będzie mi go szkoda. Emeczka, namiar, cena dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Hmm, hmm, hmm. Nie sądziłam, że mi się spodoba, ale mi się podoba, wiecie. Eee, może nie na tyle, żeby ją kupić od razu. Jest to coś, o czym będę musiała na pewno sporo pomyśleć i się zastanowić, ale fajna jest. Jeszcze ciekawe, z jakiego ona jest materiału, bo ona się wydaje taka dość gruba w dotyku i nie mam wrażenia, jakby się gniotła. No ale zaraz wyjmiemy ze spodni, to się wszystkiego dowiemy. Tego typu guziczki przy mankiecie. Rękaw dość wąski. Obniżona linia ramion tutaj jest wszyty. Wszystkie guziczki są takie same, tak. Tutaj widzicie, tak to wygląda. Ja się nie lubię zapinać. No, nie wiem, tak. Tak to się prezentuje bokiem i tyłem. Natomiast dżinsy, wysoki stan. Tak wyglądają z tyłu, są idealne do tych moich wyższych um, butów. Tak wyglądają z boku, to są chyba straighty. Albo, no tak, no raczej straighty, tak przynajmniej mi się wydaje, jak na mnie leżą, ale zaraz zobaczymy, co oni tutaj o nich napisali. No leżą ok, wszędzie są dobre, to jest rozmiar czterdzieści. A jeżeli chodzi o fason tej koszuli, no praktycznie się nie, nie wygniotła, więc to chyba jest poliester. Chociaż miałam wrażenie, że to jest to samo, co ta spódnica. No tak wygląda. Duża, obszerna, szeroka, fajna. Jeszcze ja sobie chyba później zmierzę do moich jeansów, żeby zobaczyć, jak ona by wyglądała do czegoś, w czym bym normalnie chodziła. I znowu mnie zaskoczyli na plus, bo to jest sto procent wiskozy, ale popatrzcie, miałam ją w spodniach i prawie w ogóle jest, wiecie, no te rzeczy lubią się bardzo gnieść, <laughs> a tutaj jest y, ok, co jest naprawdę spoko. Cena sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści osiem miałam na sobie, no i tutaj jest na nią namiar.
Jeansy te same, kurteczka, ona jest brązowa. Tutaj w świetle się wydaje, że ona wpada w zieleń, ale nie, to jest taki zwykły brąz udający zamsz. Dodatki są srebrne, tutaj zamek też, kołnierzyk, klasyczna bomberka, tutaj gumka, kieszenie tak jak lubię, czyli bez żadnych ozdób, zwykłe, proste, klasyczne, nie rzucające się w oczy. Tak wygląda z boku, tak wygląda tyłem. Obniżona linia ramion, te rękawy nie są jakieś takie, wiecie, bardzo szerokie, ale jednak zwężają się tutaj ku nadgarstkom. A jeżeli chodzi o to, jak wygląda rozpięta, to w ten sposób. Ładnie się tutaj, wiecie, otwiera. Nie domyka się za bardzo, widać co jest pod spodem. Już wam tym pokazywałam. No tak się prezentuje. Fajna jest, podoba mi się ta kurteczka, wiecie? No i tak, to jest dziewięćdziesiąt dwa procent poliestru, osiem procent elastanu i podszewka sto procent poliestru. Ja wziąłam czterdzieści, bo chciałabym, żeby była taka trochę większa, ale ona była idealna. Myślę, że jakbym wzięła rozmiar mniejszy, to miałabym problem, żeby się zapiąć, jeżeli chodzi o dół tego ściągacza. Namiar, cena fajna, sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No, fajna. Koszula, to już chyba tradycja. Jak gdzieś jestem, to muszę wziąć i zmierzyć białą koszulę. E, bardzo delikatne bawki tutaj na rękawach. Te rękawy nie są jakoś poszerzone, ale nie jest to też pełna długość, jak widzicie, to jest takie siedem ósmych. Czy ona gdzieś tu ma guziczek? Ma. Tutaj. Wszystkie guziczki są z masy perłowej, zapinane taką jakby tutaj pętelkę. Ładny wzór, delikatna taka dziewczęca. Jeżeli chodzi o jej fason, ona po wyjęciu wygląda tak. Taka, wiecie, zwykła. Dla mnie ładniej wygląda e, włożona, no ale co kto lubi. Aha, ja mam dzisiaj bieliznę cielistą, ale na przykład tutaj widać mój tatuaż, więc ona będzie na pewno przebijała. Ta biała bluzeczka, koszula, sto procent bawełny. Ja miałam na sobie trzydziestkę ósemkę, namiar, cena sto dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Brązowa koszula. Wydaje mi się, że to jest dokładnie to samo, co ta w wzór krowy. I tak, brązowe guziczki, tutaj Wam pokażę, takie. Jeden się rozpiął i z drugiej <laughs> strony również, ale to już go nie będę zapinać, chyba że ktoś go rozpiął, po prostu sobie nie mógł poradzić.
To jest już rozmiar większy niż tamta i ona jest naprawdę duża. Tutaj się to źle układa przez to, że ją włożyłam z przodu. Już Wam pokażę, jak ona jest duża. Ewidentnie się po prostu z tym rozmiarem taka. I jeżeli jesteście wysokie, to się ucieszycie, bo popatrzcie. O, chodźcie tutaj. Rękaw jest taki. Więc jeżeli macie problemy z rękawami, po prostu czegoś szukacie, no to ta koszula myślę, że jest jak najbardziej dla Was, bo ja mam palce dopiero tu. Hello. <laughs> No, tak to wygląda. Ale fajna, miła, przyjemna, taka, wiecie, lejąca bardzo. Obniżona linia ramion, tak jak w tamtej. No, ogólnie ma swój urok, tylko no, mi przeszkadza właśnie to, że te rękawy spadają pewnie przez ten właśnie rozpięty guzik. No i są wtedy na mnie za długie. I widzicie, nie jest jakoś bardzo wymięta. Na tej lepiej widać niż na tamtej. Troszkę jest, no ale bez tragedii, no była jednak, wiecie, upchana do spodni. A ta brązowa koszula, sto procent wiskoza, zapasowy guziczek, czterdzieści, sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, no i namiar. I na zakończenie coś zupełnie nie w moim stylu, ale w obecnych trendach. Yy, może trochę, wiecie, bardziej do jakichś bardziej eleganckich stylizacji, jeżeli któraś z Was potrzebuje czegoś takiego do pracy, a wciąż chce, wiecie, wyglądać modnie, no to to jest jak najbardziej okej, no bo wiecie, róże, kwiaty, delikatna koszula, jak najbardziej okej. Falbaneczki tutaj, guziki zaczynają się dopiero odtąd, złote tutaj przy mankiecie również mamy guzik i ona jest dość prześwitująca, tutaj widać mój tatuaż. Chociaż, no jak widzicie, z bielizną cielistą zupełnie się to nie rzuca w oczy, ale jest na mnie mała. Tutaj widzicie po ramionach? Jak chciałam się odwrócić, to poczułam, jak mnie ciągnie, a ja wzięłam M-kę, więc jeżeli o nią chodzi, to polecam jednak brać rozmiar większy. Więc tak wygląda bokiem. Tak tutaj się prezentuje tyłem. Jeżeli chodzi o jej fason, się tutaj wyswobodzę. No to taka. Więc wiecie, fajnie, bo łatwo ją włożyć do jakiejś spódnicy, czy właśnie do spodni. Jest jak najbardziej okej. Tylko ja czegoś takiego nie potrzebuję, ale jeżeli któraś z Was szuka, no to wiecie, no mohito, kurczę, to jest taka mekka takich dziewczęcych rzeczy, <laughs> bym powiedziała. Dobra, założyłam jeszcze sobie mm, swoje rzeczy, które miałam dzisiaj na sobie. Bluzę z hajem i pod to założyłam tą krówkową koszulę, żeby zobaczyć, jakby to razem wyglądało. E, I <laughs> chyba mi się podoba, szczególnie, że mam też te e, buty z tym motywem, no i tą brązową torebkę. Nie wiem, czy to już wiecie, wszystko razem to nie byłoby za dużo. Czy na pewno bez bluzy to już by było, ale z tą bluzą to chyba nie jest najgorzej, nie?
Jeszcze to tak to z tyłu wygląda. No z tyłu mi się nie podoba, myślałam, z tyłu to jakoś, wiecie. E, no chociaż wtedy też z przodu wygląda dziwnie. No nic, musiałoby wy-, wystawać też z tyłu. Hmm, hmm. No nie wiem, e, fajna jest. Podoba mi się ogólnie rzecz ujmując. Naprawdę się nie spodziewałam. E, to samo, to różowe, tylko w odcieniu niebieskim. Też ładnie. Ej, kurczę. Hmm. No i mam problemik. Nie spodziewałam się, że znajdę tyle fajnych rzeczy. Dobra, wiecie co? Teraz mi głupio, bo śmiałam się z mojego męża, bo to moje zakupy z Zary dla niego. On był wczoraj stacjonarnie, wybrał sobie koszulkę i dzisiaj wysłał mnie po wszystkie inne kolory, jakie są w tym samym modelu. I wiecie, no ja się z niego śmiałam, no bo wiecie, tyle sklepów, tyle modeli, a on chce po prostu e, wszystkie kolory z jednego modelu. E, ale ja chyba właśnie zrobię to samo. Ej, mega jest ta koszulka i ten czarny, i ten niebieski, i ten jasno-różowy jest super. E, tak więc chyba tą koszulę krówkową zostawię, a wezmę sobie te trzy t-shirty, bo ich jestem pewna. Wiecie, e, tak na sto procent, że będę w nich chodzić, a ta koszula w krówkę podoba mi się, ale boję się, że jej nie założę. Wiecie jak jest. Trafi do szafy i na tym się skończy. Tak więc tak, ym, no. <laughs> A, okej, dziękuję Wam bardzo. To by było na tyle. Napiszcie, co Wam się najbardziej podobało. Zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, do zostawienia łapek w górę. No i co? Widzimy się w następnych filmach. Dzięki jeszcze raz, pa pa.